Bez spania po drodze to było 570 km. Więc ja spałem łącznie 18 minut przez te 36 godzin. Powinny być dwie kategorie, kiedy ktoś deklaruje, że będzie chciał spać albo nie będzie chciał spać.
Michał Górski, Strefa Rowerowa, witam serdecznie. Dla mojego dzisiejszego gościa nie ma rzeczy niemożliwych, a rower towarzyszy mu właściwie wszędzie. Ultradystansowiec, narciarz, a przy tym także szef kuchni w jednej osobie. Moim gościem jest dzisiaj Karol Kamyczek.
Cześć Michale, cześć.
Karol, powiedz, czy ty do naszego studia też dzisiaj przyjechałeś rowerem?
No króciutki dystans tylko z hotelu, ale po nagraniu jadę na Podlasie 350 km, więc mam jeszcze plan na małą przejażdżkę dzisiaj.
Mała przejażdżka, jak to brzmi?
No to nie jest jakiś specjalnie długi dystans, no ale już mamy prawie koniec lata, więc krótszy jest dzień i nie zostanie aż tak dużo czasu. Ale no tak, zdecydowanie jak wiesz, zaczynasz jeździć dłuższe dystanse, to ten dystans jest potem względny trochę.
Tego dnia ci już po prostu brakuje, tak? A powiedz, kiedy ty zdecydowałeś się przesiąść właśnie na dwa kółka? Kiedy postawiłeś na ten rower?
To nawet nie, że przesiąść, bo przesiąść to wiesz, brzmi jakbym jeździł jakoś z zamiłowania samochodem, a potem zaczął jeździć rowerem, tylko już jako chyba nastolatek po prostu stwierdziłem, że jeżdżenie rowerem jest najlepszym sposobem, żeby się po prostu przemieszczać. I nadal tak uważam. Tylko na trochę dłuższe dystanse, nie? Ale rower w mieście jest absolutnie genialnym środkiem transportu i poza nim też, żeby się pomiędzy miastami przemieszczać, czy właściwie prawie jak dobierzesz odpowiedni rower, to dojedziesz wszędzie na świecie.
Ty właściwie z tego roweru zrobiłeś główny środek transportu, bo w jednym z wywiadów słyszałem, że w ubiegłym roku to właśnie rowerem pokonałeś największe dystanse, największą ilość kilometrów.
Tak, no przebiłem nawet lot samolotem, bo leciałem chyba tylko dwa razy, staram się to też ograniczyć, jak ile się tylko da. I przejechałem po około 12 tysięcy i to był mój jakby numer jeden, jeśli chodzi o transport.
Niesamowite liczby. A ty sobie w ogóle jakoś liczysz te kilometry w ciągu roku, które robisz, czy w ogóle od kiedy zaczęła się ta pasja?
Wiesz co, przez wiele lat nie jeździłem z takim komputerem rowerowym, więc nie mam danych z tamtego czasu, tylko takie szacunkowe, ile mniej więcej robiłem kilometrów. Nie odpalam żadnych aplikacji, ani jeżdżę z komputerem na co dzień jakby po mieście, ale na dłuższych trasach już żeby tak treningowych to zawsze tak, więc już teraz od 2020 roku mam wszystko spisane i wiem dokładnie, ile to jest.
Okej, wiesz co, dla większości ludzi ten rower to mimo wszystko jest bardziej sposób na spędzanie wolnego czasu. Przyjadę się do parku, tam zrobię sobie piknik, odpocznę, a nie główny środek transportu. Rozumiem, że ty chcesz ludzi zachęcać do tego, żeby się, no mówiąc wprost, przesiąść na dwa koła, na dwa kółka?
Ja absolutnie, wiesz co, w ogóle No kwestia ruchu jest bardzo ważna. Dużo ludzi ma poczucie, że nie ma tego czasu, żeby się ruszać. Ja uważam, że najlepszym sposobem jest tak, żeby go nie szukać tego czasu, wiesz, w swoim czasie wolnym, którego zawsze trochę brakuje, tylko żeby to było takie automatyczne, że na przykład, wiesz, przemieszczasz się gdzieś, no to i tak chcesz się przemieścić. Skoro rower daje ci tą szansę, żeby to zrobić skutecznie, to dlaczego nie? Zamiast wiesz, zamiast samochodu na przykład.
Tym bardziej, że ta jazda samochodem, szczególnie po mieście, jest trochę uciążliwa, co?
Jest straszne.
A rowerem co? Nie stoisz w korkach?
Nie stoisz w korkach, nie ma problemu z parkowaniem. Mało pada, coraz mniej niestety też w Polsce, więc pogoda też jest dobra. Większość miast jest całkiem płaskich w Polsce, więc to jest absolutnie idealny transport.
Jeszcze chciałem zapytać o jedną rzecz, mianowicie ty ten rower łączysz także z innymi środkami transportu i to jest, myślę, że takie bardzo ciekawe, wręcz fenomenalne, bo ty potrafisz na rowerze, rowerem holować kajak albo wozić na nim narty.
Tak, 3 lata temu zrobiłem taki duży wyjazd, w sumie najdłuższy jak na razie ze wszystkich swoich projektów i to był wyjazd w Kaukaz, gdzie dojechałem rowerem cargo, to jest takim z dużą przestrzenią ładunkową i masą bagażu, bo miałem 50 kilo rzeczy ze sobą i też parą nart, po prostu po to, żeby wejść na pięciotysięcznik, zjechać na nartach. I to jest coś, co ja sobie kiedyś tak wymyśliłem, że wiesz, że ten rower rzeczywiście jest takim świetnym, świetnym środkiem transportu, dlaczego by po prostu nim nie jeździć na robienie innych rzeczy.
Ale poczekaj, czekaj, ty pojechałeś tam rowerem, mówiłeś coś, że zdobyłeś jakiś kilkutysięcznik, ale to ten rower co, towarzyszył ci cały czas?
No ten rower był bardzo duży i ciężki i musiałem go jednak zostawić pod podstawy góry.
Aha. Jak to wygląda w ogóle zabieranie ze sobą nart i takiej ilości sprzętu? Gdzie ty te narty trzymasz na rowerze?
Wiesz, to najprościej, no bo narty mają małą objętość, ale są tylko długie, nie? Więc to jest najprościej je umocować wzdłuż ramy, tak żeby one wystawały z przodu albo z tyłu i najprościej je umocować nawet na tym cargo, wbrew pozorom, mimo że to cargo ma taką przestrzeń ładunkową, to najprościej po prostu umocować je na ramie, tak żeby po prostu wystawały jak taki spoiler.
One ci nie przeszkadzają, jak jedziesz, jak pedałujesz?
Wiesz co, zdarza się, że zahaczałem nogami o wiązania, tak.
Ty stawiasz na dłuższe dystanse. Jaki najdłuższy dystans przejechałeś?
Takim na jeden raz, czyli bez spania po drodze to było 570 kilometrów i to było trochę ponad 20 kilka, 27 godzin, jeśli dobrze pamiętam, w trakcie wyścigu.
Ale to bez spania ty jechałeś longiem?
Tak, no spałem chyba, jakiś miałem taki minimalny reset, ale to nie było jakieś takie spanie To jest w ogóle niesamowite, bo często, znaczy to jest trochę, tak, to było w trakcie wyścigu, tak.
I to było na wyścigu, przepraszam, tak? Okej. I jak ten reset wyglądał? Bo tak to nazwałeś takim małym resetem, no chyba nie przysnąłeś jadąc.
No nie, rzeczywiście no to jest super ciekawy temat. Częściowo też naukowcy się tym zajmują albo robią badania w trakcie wyścigów, albo na kolarzach, którzy startują w tych długich zawodach, albo wiesz, zbierają jakieś dane przed wyścigiem i po. Jaki to ma wpływ na to, do jakiego skrajnego wycieńczenia ludzie są w stanie się doprowadzić. To jest bardzo w ogóle ciekawy temat i duża dyskusja w tym świecie też takich ultradystansowych wyścigów, czy na przykład jest mowa o tym, zaczynają ludzie mówić, że powinny być dwie kategorie, kiedy ktoś deklaruje, że będzie chciał spać albo nie będzie chciał spać. Albo to, że wiesz, że organizatorzy powinni wymusić na startujących, żeby oni na przykład spali jakiś tam czas w nocy, żeby to nie było, no bo często jest to w normalnym ruchu ulicznym i chodzi o to, że ktoś, kto jest w takiej skrajnej deterioracji sennej, po prostu nie jest w stanie, no wiesz, masz majaki, doprowadzasz się do stanu, który nie do końca masz pełną kontrolę i to jest bezpieczne dla ciebie, no i wypadki się niestety zdarzają.
Jak kierowcy ciężarówek na przykład, nie?
Dla mnie to jest absolutnie fascynujące, do czego zdolny jest nasz organizm. Ja kocham spać, normalnie śpię bardzo długo, a jak jeżdżę rowerem, to wchodzę w inny tryb. I to jest coś, ja też brałem udział w zawodach na początku sierpnia, takich gravelowych tym razem, to był dystans 500 km, ale po górach, bardzo ciężka trasa. I ukończyłem to w 36 godzin i też był plan taki, żeby nie spać w trakcie tych zawodów. No ale było bardzo gorąco pierwszego dnia i jednak to zmęczenie jakoś mnie dorwało. Więc ja po prostu w tym momencie mam taką taktykę, że czekam do momentu, kiedy wiem, że zasnę od razu, jestem już naprawdę taki bardzo, bardzo zmęczony. To się kładę i po prostu chcę, żeby to był taki reset, że jest coś takiego rzeczywiście, że jak się zamknie oczy i wejdziesz chociaż absolutnie na chwilę, nie ma znaczenia, jakby ten czas, długość to nie ma wpływu na to. Znaczy nie będziesz wyspany tak czy siak, bo żeby się wyspać, musiałbyś spać 10 godzin, a to nie możesz sobie pozwolić, bo oczywiście liczy się czas. Więc ja spałem łącznie 18 minut przez te 36 godzin i to mi pozwoliło czuć się, no wiesz, nawet nie, że wyspany, tylko taki, że ten sen nie ma negatywnego wpływu na twoją motywację, bo to jest
Gdzie taką drzemkę sobie zrobiłeś na te 18 minut?
na przystanku autobusowym gdzieś tam w górach. O 7 rano poczekałem, nie miałem za dużo rzeczy i poczekałem, aż trochę będzie cieplej, żeby jakoś bardzo mocno nie zmarznąć, ale część zawodników też robi tak, żeby właśnie jak jest zimno, to wtedy to poczucie zimna cię obudzi z tej drzemki. No i to jest świetny sposób, oczywiście na dłuższą metę to nie byłby w stanie tego zrobić.
Ludzie widzieli to, jak ty się kładziesz na tym przystanku?
Wiesz, to było strasznie mało, to była niedziela rano w jakimś chyba ktoś mnie minął, potem widziałem na trasie, ale nie, to nie jest, jakby tam było bardzo, bardzo dziko.
<laughs> Okej. Czyli nikt cię nie zaczepił podczas tej drzemki. Dał ci się wyspać przez te 18 minut.
Nie, nie. No właśnie wyspać nie, ale wiesz, zrobić na tyle taki reset.
Oczywiście żartuję sobie, ale dać sobie...
No, wbrew pozorom wyspać, no tak.
A wcześniej też mówiłeś o takim resecie, jak jechałeś za granicą. Ten reset wtedy ile trwał? Też to kilkanaście minut, to jest takie minimum, żeby mógł mózg odpocząć?
Wiesz co, no to jest potwornie wrażeniowe, nie? No bo to jest coś takiego, We wszystkich tych zawodach, czy w takiej długiej jeździe jest tak, że do jakiegoś momentu jesteś zmęczony i to zmęczenie tobie towarzyszy. Znaczy, to jest tak, że w zawodach wielodniowych czy jeździe wielodniowej to głównie jakby całą sztuką jest to, żeby umieć kontynuować, mimo tego, że jakby twoje całe ciało ci mówi, że należałoby się wyspać, wiesz, posiedzieć, odpuścić. Więc to są w większości potem zawody z siły motywacji, wiesz, ludzie mówią, że to głowa jedzie bardziej. To rzeczywiście jest racja, no bo to nie jesteś w stanie się zregenerować, znaczy to jest potem poziom taki, czy jesteś skrajnie zmęczony tak, że po prostu uważasz, że życie jest do kitu i nie ma sensu, że to jakby na pewnym etapie tego zmęczenia kwestionujesz robienie tego. No i wtedy to już nie za bardzo jest, wiesz, no trudno się jedzie kolejnych kilkaset kilometrów, jak uważasz, że to jest bez sensu. Więc całą sztuką tego managementu tego zmęczenia jest taki, żeby nie przekroczyć tej granicy, nie? Żeby to jesteś zmęczony, ale nadal masz trochę przyjemności z tego i generalnie to jakby wiesz, dlaczego to robisz i chcesz kontynuować.
Jak twój organizm zniósł tą jazdę ponad 24 godziny na dobę longiem? Jak ty się czułeś po tym?
Wiesz co, ja przygotowując się, bo ja dość późno zacząłem startować w zawodach i przez dłuższy czas w ogóle uważałem, że takie ultra, ultra dystansowe zawody to trochę bez sensu, no bo wiesz, jakby płacisz za to komuś, że on ci da ci track i ty się męczysz i że możesz zrobić to samemu. Ale jednak okazało się, że mam całkiem sporą taką, że lubię rywalizować, więc bardzo mocno się w tym odnalazłem i też no dużo łatwiej jest przejechać długi dystans w małym czasie na zawodach, niż jakbyś to robił samemu. Ja przygotowując się do tych pierwszych moich zawodów, w których startowałem, postanowiłem właśnie zobaczyć, jak to jest, przyjeżdżając całą noc na przykład longiem, żeby trochę nabyć tego doświadczenia. Ja trochę tego nie polecam, żeby to robić, jakby ktoś miał ochotę, bo to jest bez sensu pod takim względem, że mocno, że potem długo dochodzisz do siebie. Podobno, wiesz, tam jedna nieprzespana noc powoduje, że spada mocno twoja odporność, na przykład na choroby. Jest to treningowo kompletnie bez sensu, ale żeby zabrać doświadczenie, na pewno jest to ciekawe.
Tak, jak ty się czułeś jadąc dobę longiem, rowerem? Jak twój mózg się czuł, jak twoje ciało się czuło? No bo sam powiedziałeś, że to nie jest do końca zdrowe, no ale właśnie.
Znaczy, czy zdrowe, no jakby nadszarpujesz.
No na pewno nie jest zdrowe, bo powiedziałeś, że
No wiesz, ale też młodzi rodzice też nie przesypiają wielu nocy. Podobno człowiek jest przystosowany do tego, żeby przez 3 miesiące tak, wiesz, w życiu tak jest przygotowany na to, że wiesz, potomstwo może po prostu bardzo długo nie spać.
ty już się przygotowujesz, tak?
Te 3 miesiące mam, wiesz, limitu.
Na to rodzicielstwo, tak?
No, tylko że Mam koleżankę, która właśnie została matką, a jeździła wcześniej ultramaratony i mówiła, że to w ogóle, wiesz, podobny projekt jest całkiem. Podobny projekt, tylko że ten jest rozciągnięty na jeszcze dłuższy dystans i więcej lat.
Podobny projekt. No bo jednak jedziesz ileś tam godzin na tym rowerze. Zapytam wprost, nie cierpnie tyłek?
Wiesz co,
Plecy nie bolą?
cierpnie wszystko. No i wbrew pozorom to najmniej to nogi. Najmniej nogi bolą po długiej jeździe. Ale bardzo właśnie boli, co jest takim klasyczne rzeczy, które bolą po długiej jeździe, to jest tyłek, to jest szyja, bo głowa jest bardzo ciężka i jeszcze zazwyczaj, no wiesz, jakbym teraz ja jeżdżę w takiej pozycji, że jakby pod takim kątem, jak siedzisz, no to jesteś takim tyłem więc głowa jest bardzo ciężka i często jest też tak, że jest w ogóle taki syndrom takiego, nie pamiętam do końca, jak się to nazywa, takiego przeciążenia mięśni, że nie jesteś w stanie jej trzymać i po prostu no leżysz, znaczy odpadasz, nie jesteś w stanie kontynuować jazdy, ale jeden zawodnik kiedyś przywiązał sobie głowę takimi pasami, wiesz, żeby ją utrzymać w pionie.
No tak. I co wtedy? Żeby ją trzymać i przed siebie patrzeć, tak?
Ale no, jakby to nie jest zalecane, jakby myślę, że każdy normalny człowiek stwierdziłby, że to jest chore doprowadzać się z własnej woli do takiego stanu. No i właśnie ręce. Ręce to jest cały przód ciała, który, wiesz, twoje przednie koło przenosi drgania i mimo, że te ręce kompletnie nie pracują, no to są zaciśnięte na tej kierownicy. Jak zjeżdżasz na przykład, znaczy zimą to tym bardziej, ale jak na przykład czasami w górach, szczególnie kiedy jest długi zjazd i jest chłodno, no to też serce nie tłoczy krwi i ręce są daleko, więc one drętwieją, cierpną i jest bardzo nieprzyjemnie. Więc no jasne, no jakby dużo, dużo rzeczy są.
Karol, ale jadąc rowerem też mamy możliwość poruszania się, bo w trakcie jazdy nasze ciało pracuje, więc są jakieś ćwiczenia, jakaś gimnastyka, która może nam umożliwić właśnie, żebyśmy tak nie zastygli na tym rowerze?
No jasne. Jest dużo, dużo ćwiczeń, które jesteś w stanie wykonać jeszcze jadąc. Możesz po prostu wstać. No też pozycja, w której jedziesz, się zmienia, w zależności od tego, czy to jest jedziesz po płaskim, czy tak jak w tych rowerach do jazdy ultra zazwyczaj ludzie montują sobie lemondkę, żeby też właśnie mieć jeszcze opcję na jechanie bardziej aero, ale też odciążenie nadgarstków i żeby oprzeć sobie po prostu.
Wiesz co, oglądają nas nie tylko osoby, które mocno w tym siedzą, więc może powiedzmy sobie, lemondka, tak to nazwałeś?
Tak, lemondka albo przystawka czasowa to jest wzięte z jazdy właśnie na czas albo triatlonowej, czyli rowerem, w którym w przeciwieństwie do peletonu jeździsz samemu, więc raczej nie będzie takiej sytuacji, że musisz nagle przehamować, nie musisz mieć rąk cały czas na klamkach hamulcowych. Możesz spokojnie ustawić w takiej bardziej aerodynamicznej pozycji, bo opory powietrza są największymi, z którymi się zmagasz jako kolarz, dużo większe niż opory toczenia.
I te zmiany pozycji poniekąd pomagają trochę, tak? Poruszać się, rozruszać.
Pomagają, no. Pomagają w tym, żeby to ciało nie zastygło w tej jednej pozycji i żeby było trochę wygodniej.
W związku z kajakiem ty przygotowujesz sobie w tym roku pewien challenge i z Poznania planujesz wybrać się, no właśnie, dokąd i w jaki sposób?
Też trochę jest to w ramach też myślenia trochę inaczej o tym, żeby przygodą niekoniecznie musiało być, wiesz, lot na drugi koniec świata, że przygoda nie czeka w Patagonii na ciebie, tylko żeby trochę inaczej spojrzeć na teren, który jest wokół ciebie. No, najbliższe góry od Poznania to są Sudety, w których nadal jest tam prawie 400 kilometrów, więc jest bardzo płasko. I żeby zrobić sobie kolejne wyzwania, to pomyślałem właśnie, że jest z kolei dużo wody, nie? I kajak jest też takim, no wiesz, ogranicza się tylko do jakichś, do wodnych akwenów, ale daje też super szansę na to, żeby spojrzeć zupełnie z innej perspektywy. Jest niesamowite, niesamowicie się ogląda świat, właśnie siedzisz bardzo blisko wody, bardzo nisko i kajak jest jeszcze bardziej cichy niż rower.
I dokąd chcesz razem z tym rowerem i kajakiem dotrzeć z Poznania?
I właśnie wymyśliłem sobie, że też taki klasyczny rodzaj, jak robisz spływ, to zazwyczaj jest tak, że ktoś cię dowozi w jedno miejsce, że to jest takie, myślę sobie, kurde, jak dla dzieci, nie? Że jakby, <laughs> że można tak zrobić, że...
Ty chcesz level wyżej.
No nie, znaczy ja nie jestem doświadczonym kajakarzem też, więc nie wybrałbym się w jakiś... Myślę, że nie mam na tyle doświadczenia na razie, żeby pływać po morzach. Pływałem trochę w Chorwacji, ale tam jest dość spokojnie. Znaczy też akurat było wtedy, kiedy pływałem. Ale planuję popłynąć z Poznania do Berlina, w którym też, to jest dla mnie też taka, tą drogę z Poznania do Berlina pokonałem wielokrotnie, mieszkałem 2 lata w Berlinie, bardzo lubię to miasto, ono jest też bardzo wodne.
Tam jest ile kilometrów?
Słucham?
Tam jest ile kilometrów?
No wodą to jeszcze nie wiem, bo trudno, <laughs> nie mam takich narzędzi, żeby wyznaczyć tą trasę, więc...
Aha. Ale rowerem, rowerem, bo pokonywałeś trasę.
No to około 280 w taką normalną trasą, powiedzmy, że 300. Planuję spłynąć
Taka rozgrzewka dla ciebie.
No zobaczymy, to będę wracał rowerem. Plan jest taki, żeby po prostu, tak jak już większość moich wypraw, po prostu staram się nie startować inaczej niż rowerem. Znaczy to jest takie trochę zuchwałe, co mówię, no bo co jeśli bym postanowił pojechać do Japonii, to prawdopodobnie chciałbym pojechać po prostu rowerem do Japonii. Znaczy wydaje mi się, że wiesz, że jeżeli ktoś mówi, że jedzie na wyprawę rowerową do Japonii, no to od kiedy się liczy to, że to jest wyprawa rowerowa, dlaczego jak większość część pokonuje samolotem, nie? Znaczy, że oczywiście zdaję sobie sprawę z tego, że jest to bardzo trudne realizować to w taki sposób, ale ja na razie założyłem sobie, że start wyprawy zaczyna się od moich drzwi, czyli tam, gdzie akurat będę mieszkał.
Dlatego też planuję po prostu wyjść z mojego mieszkania na Jeżycach i dojechać rowerem do brzegu Warty, wsiąść na kajak, złożyć przyczepkę i rower, bo to też jest kolejne założenie moje, żeby być jakby w pełni unsupported i żeby to nie robić takich akcji, że ktoś mi to wiezie. Tego też chcę się pozbywać i
A da się zapakować rower na kajak z tą przyczepką, o której wspomniałeś?
robiłem lekkie próby, zobaczymy, boję się trochę, że wiesz, że się wywalę gdzieś po drodze i utopię wszystko, ale wygląda...
Tego nie zakładamy, najczarniejszego scenariusza.
Nie, myślę, że będzie okej. Wygląda na to, że to się uda, żeby... Kajak jest dość duży.
A będziesz holował to za sobą, czy na kajaku?
Nie, no będzie na kajaku. Kajak jest dość duży, jest na nim sporo miejsca wbrew pozorom i po jednej stronie za sobą będę miał przyczepkę, a przed sobą będę miał rower albo odwrotnie. W każdym razie obie rzeczy będą przyczepione do, znaczy będę wiózł je na kajaku i zamierzam tak spłynąć do Odry. Z Odrą niestety ostatnio była straszna kryzysowa sytuacja. Nie wiem, czy odważę się nią płynąć, w zależności od tego, jak będzie jakość tej wody, to albo będę musiał cofnąć się trochę z prądem i wpłynąć albo do którejś rzek już po niemieckiej stronie, albo do kanałów. Tam jest gigantyczna sieć w ogóle takiej do żeglugi śródlądowej. Ona się zaczyna właściwie od Niemiec i bez problemu można dopłynąć sobie gdzie chcesz. I jest to... No to jest tak, wiesz, z jednej strony całkiem zrozumiałe, no bo te warunki są, ale z drugiej strony jak mówisz, na przykład jakbyś powiedział swoim znajomym, że płyniesz kajakiem do Paryża, to by się ktoś stuknął w głowę, ale z drugiej strony dlaczego, kurde, dlaczego tego nie robić? Jest to rzeczywiście wizja tego, że jestem w stanie ze swojego domu dopłynąć kajakiem do Berlina, mnie potwornie kręci i to jest... Chcę sprawdzić, czy to jest możliwe.
Karolu, to co jest bardzo fajne, to fakt, że jesteś, i to widać, gościem z ogromną pasją, z miłością do tych dwóch kółek i świetnie realizujesz się w tym, co robisz. I chciałbym właśnie w tym momencie zapytać, czy masz jakiś pomysł, jak innych ludzi zarażać swoją pasją?
Jasne, wiesz co, no, myślę, że najważniejsze jest to, że staram się robić swoje rzeczy najlepiej jak mogę i dzięki temu i też z pełnym przekonaniem, że to jest dla mnie ważne, że mam prawo to robić, że to może być prawie jak, ja myślę o tym, jakby to była prawie moja praca, bo staram się po prostu robić to bardzo profesjonalnie, jakby całe realizować te projekty. No i że te rzeczy są możliwe, że jak się włoży dużo ciężkiej pracy, to po prostu jest, że jeżeli mi się udaje i też przeszedłem długą drogę, że nie jestem, znaczy ja się nie czuję w żaden sposób wyjątkowy pod takim względem, że myślę, że mam jakieś niesamowite możliwości fizyczne, myślę, że mam całkiem przeciętne, ale że ciężka praca po prostu doprowadza cię do takiego momentu, kiedy jesteś w stanie realizować naprawdę rzeczy, o których w ogóle sobie nie, jakby trudno było marzyć, nie? Nawet jak na jakimś początkowym etapie tego wszystkiego, więc myślę, że to jest najfajniejsze. Ja też się inspiruję innymi ludźmi, którzy robią takie rzeczy jak ja, może na wyższym poziomie, ale też, że To myślę, że to jest najważniejsze w tym wszystkim, żeby robić swoje.
Mam wrażenie, że trochę skromność przez ciebie przemawia, ale to jest bardzo fajne. Wspomniałeś o tym, że to nie jest twoja praca. No właśnie, bo z zawodu jesteś, gościu, kucharzem.
Jestem kucharzem, tak.
No właśnie, i jak, posłuchaj, te twoje wyprawy dalsze i bliższe, częściej dalsze, wpływają na to, co ty serwujesz później?
No tak, nie jestem kucharzem tak na zupełnie pełen etat, bo mam to szczęście, ale to jest oczywiście jakiś też wybór, że rezygnuję w jakimś stopniu z pracy w ciągu całego roku. Wolę popracować na przykład przez sezon zimowy w Alpach, gdzie mogę zarobić lepiej niż w Polsce i przez resztę czasu zająć się swoimi rzeczami. Tak, ale gotowanie jest cudowne, bardzo, bardzo też to jest jedno z wielkich moich pasji. Jak realizuję na przykład swoje cateringi, to też często dowożę to jedzenie rowerem. No i oczywiście no, cudownie się je po prostu jadąc, nie? Znaczy nie do końca jadąc, to też można na rowerze, ale też po prostu możesz bardzo dużo zjeść i ciągle jesteś głodny jadąc na rowerze.
A można przygotować coś takiego fajnego, bardziej wykwintnego, mając to, co masz przy sobie na rowerze?
O nie, nie. Po pierwsze, wiesz co, spada ci kompletnie, bardzo mocno spadają oczekiwania, szczególnie jak jest takie miejsce na przykład, że nie ma tego jedzenia, albo to jest klasyczny błąd, że ominąłeś, myślisz, dobra, to nie jest jeszcze czas na przerwę w tym miasteczku i jedziesz dalej, a potem się okazuje, że kolejna knajpa jest dużo dalej. Ja też staram się nie gotować jadąc, bo uważam, że to strata czasu, więc raczej bazuję na tym, co mogę kupić po drodze. Bardzo lubię jeść po prostu w marketach. Nauczyłem się, wiesz, od razu kupować. Uwielbiam pomidory, na przykład kulka mozzarelli, pomidor i bagietka. To jest prawdopodobnie mój taki najczęściej powtarzany i bardzo prosty posiłek. I potem jakiś deser i jeszcze napój gazowany przy tym sklepie. Jesteś w stanie sobie super urządzić naprawdę ucztę, a w jakichś takich lepszych delikatesach, na przykład w Dolomitach, to pan czy pani może ci po prostu rozkroić bułkę i wkroić tam świeżego sera pysznego i szpeku i to jest cudowne. No ale jasne, że jak to, co jem, inspiruje mnie też w gotowaniu. I to szczególnie to, co kuchnia europejska jest jakaś powtarzalna, ale w ogóle wydaje mi się, że kuchnia jest powtarzalna na świecie, no bo mamy ograniczoną ilość produktów. Ale kuchnia przede wszystkim Turcji była dla mnie gigantycznym, cała ta kultura też gastronomiczna była niesamowita i to bardzo mocno uwielbiałem przesiadywać w tych knajpkach, pić herbatę. Ja uwielbiam też kawę, ale tam akurat z kawą jest słabo. Ale jedzenie było super inspirujące i częścią tego dużego projektu, bo ja starałem się połączyć wtedy właśnie narty, rower i gotowanie i częścią tego mojego wyjazdu w Kaukaz było to, że zebrałem trochę kasy na takiej akcji crowdfundingowej, która mi w jakimś stopniu też finansowała ten wyjazd, w dużo mniejszym niż to, co sam za to zapłaciłem, ale w jakimś stopniu. I zrobiłem po prostu kolację, właściwie cały weekend, taki pop-up w Poznaniu, który w trakcie którego gotowałem jedzenie gruzińskie i tureckie. I to był taki najbardziej całościowe takie wypełnienie tego projektu, żeby on był z każdej strony, wszystkie rzeczy, które zajmują mój czas porówno. Bo oczywiście jak pracuję dużo w kuchni, to wszyscy na mnie patrzą, że dlaczego ten Karol ciągle na rowerze, jakby nie może, wiesz, że jest to w każdym, jak w każdej z tych sferze, czy w każdym tym środowisku jestem trochę outsiderem zawsze, bo to inna rzecz mnie wyciąga.
Wiemy już tak, rower, jedna pasja, drugą pasją jest kuchnia i gotowanie. A chciałem jeszcze zapytać, czy masz jeszcze jakieś inne zainteresowania, którymi się zajmujesz w wolnym czasie?
Lubię muzykę i myślałem, że będę może kiedyś mógł grać, ale jakoś jestem co do tego zbyt dużym beztalenciem, albo po prostu może jednak brakuje mi tego czasu. Znaczy nie potrafię przejść tego etapu, żeby jednak być systematyczny w tej nauce. Ale uwielbiam koncerty i muzykę na żywo, ale zacząłem w trakcie pandemii, moja dziewczyna jest ceramiczką i zacząłem robić ceramikę, żeby nie zwariować w trakcie pierwszego lockdownu, który był straszny, mam wrażenie, dla wszystkich, a szczególnie ludzi, którzy lubią na przykład gdzieś pojechać, nie? To siedzenie w domu, to wtedy zacząłem robić ceramikę. Myślałem na początku, że to może będzie do mojej knajpy, ale potem trochę myśli o tym, żeby zrobić swoją knajpę i się wiązać z jednym miejscem, nie pasują do mojego charakteru. Więc zostało mi trochę rzeczy ceramicznych i trochę skilla i trochę pomysłu, może coś tam dalej zrobić, ale skoro o tym mowa, to przygotowałem dla Ciebie i dla Centrum Rowerowego przeze mnie wytoczone kubeczki, z których możecie sobie tutaj albo u siebie pić pyszną kawkę albo herbatę.
Są naprawdę piękne i ty je zrobiłeś własnoręcznie, tak? Ja może tutaj pokażę do kamery, nie wiem, czy będzie widać.
Tak, one są robione, toczone na kole, czyli jest to po prostu z takiej plastycznej masy. Można na wiele sposobów formować te rzeczy. Mogą być, tak jak na przykład Bolesławiec robi to tak produkcyjnie z form gipsowych, gdzie wlewasz tą masę. Możesz wylepiać ręcznie, a żeby one były w miarę symetryczne, to koło jest bardzo fajnym sposobem.
Czyli co, to są kubeczki by Karol Kamyczek. Mam nadzieję, że już niedługo będą to bardzo sławne kubeczki, którymi będziemy mogli, a zresztą już możemy się poszczycić. Karol, ja bardzo serdecznie dziękuję Ci za dzisiejszą rozmowę.
Dziękuję Tobie i Centrum Rowerowe za zaproszenie.
A Ciebie, drogi widzu, jeżeli chciałbyś posłuchać naszej dłuższej rozmowy, zapraszamy na Spotify'a, a gwarantuję Ci, że naprawdę warto, bo podjęliśmy sporo ciekawych tematów. Moim gościem był Karol Kamyczek, a ja nazywam się Michał Górski. Dzięki wielkie i do zobaczenia.